Siemano, z tej strony PaganiPL. A w dzisiejszym odcinku po raz pierwszy wejdziemy do świata Patapon 3. Jest to odcinek wprowadzający do Let's Play Patapon 3 with Pagani. Chociaż nie tylko Patapon 3, również i dwójka i jedynka. Ale najpierw będzie trójka. Jako odcinek wprowadzający wejdziemy do internetu i trochę sobie pogramy. Oczywiście za pierwszym razem wejdziemy do kryjówki, bo zawsze pod tym jest. Oczywiście księżniczka nas wita. Żegna. Co to? A, rosyjskie znaki. Czy jakieś tam. No, tam trochę się przywitamy. I mnie wrzucili. Znowu do innej kryjówki. Tryb infrastruktury. Przez internet sobie wejdziemy. I tak. Patapon 3 jest to moja ulubiona gra na PSP. Jedna z ulubionych, gdyż jeszcze do niej należą Little Big Planet, z których też coś może nakręcę. Musimy poczekać i w trybie współpracy. Sorki, że tyle trwało przygotowanie do tej serii, ale niestety starałem się nagrać to inną techniką Remote Joyem i nie mogłem niestety. No ale też stwierdziłem, że już nie warto czekać, już nakręcimy to. Weszliśmy do tej samej kryjówki. Bo widać, chciałem powiedzieć chińskie. No i znowu mnie wyrzucił. Po raz kolejny, a jeśli nam się to nie uda, to zagram sobie coś na single player. Ach! Źle. Tak. Jest to gra muzyczna, strategiczna oraz i przygodowa. Z, jak już wspomniałem, elementami strategii. Tryb multiplayer w tej grze wiele daje jej uroku.
Co jeszcze bardziej zachęca do gry. A ja w Pataponach się po prostu zakochałem. Dlatego będę kręcił serię od najlepszej części, czyli tej, w dół, czyli po najmniej darzących przeze mnie sympatią. Czyli po kolei Patapon 3, Patapon 2 oraz gra, którą nie mogę przejść, Patapon 1. Dobra, łącz się z tą kryjówką. Jeśli się nie uda, chociaż trochę poszukamy. Jeśli mnie znowu wyrzuci, to rezygnuję. Trochę to musi potrwać. A ja nie mam za dużo czasu. Jest, w końcu. Jest? Coś tam brzęczy? Tak! A więc jednak zrobimy to. Co? Na spalonej pustyni nie ma bajecznej nagrody. A więc, to jest mój Alonson, a moja ulubiona postać to jest ta. Grębur, który ma gilotynę. Sekundę, właduje się. Jeszcze chwila. Jeszcze moment. Jeszcze sekunda. Jeszcze trochę. Jest! Tadam! I anulował misję. Oto mój bohater. Razor. 32 level. Wielka katana snu 27 oraz lodowy hełm 23. Potrafi walić podczas trybu bohatera nawet i ponad maksymalnej liczby punktów jednorazowej, czyli ponad około 100 milionów. O mój Boże!
Hehe. Czyli jednak nie są wkurzeni przez to, że ich nagrywam, ale spoko. Dobra. A więc to jest mój team. Tak sobie, jeśli chcecie dołączyć, to piszcie w komentarzach oraz w wiadomościach. To was być może dodam. To jest level 14, a więc dostosujemy. Ja mam wszystkie postacie w Patapon, ale w serii Patapon będziemy zaczynali oczywiście od początku. Żeby dostosować level do tego 14 left, tak? Który lepszy, ten czy ten? Sekundkę. Status. Lepszy. Czyli trafiłem dobrze. A więc ruszamy z tą misją. Hazor. Razor. Pokaż, na co cię stać. No dzisiaj. Nie, może jest. Taki mały lag. To przez połączenie z internetem, przez łączność, bo gram z ludźmi z całego świata. Jak widać, tam było z Rosji byli, grałem z Anglikiem, z Francuzem, z Hiszpanami, z Anglikami, z Francuzami, z Amerykanami, itd., itd. Czyli przez multiplayer leci na cały świat w trybie infrastruktury, a w trybie AC HOTS przez Bluetooth. I oto jest historia tam jakiegoś kostka. Oto... Ach, już zapomniałem jego nazwy. On miał sonarcha jakiś tam. Akurat jego głupie imię zapamiętałem, a już nazwę nie. A oto Wściekłowilk. <laughs> Nie wie, o co biega. Ale spróbujemy naszych sił.
I zobaczymy, jak nam pójdzie. Nagramy tą walkę. A więc ruszamy. Pata, pata, patapon. I oto nasza moc. Niech was nie zwiedzie, że on jest różowy, bo jest fajny i mocny. Ale jego koń jest różowy. No podejdź no! Jocie! Dobra, sobie. No zrobię tutaj coś kiedyś? Tak, zrobię. Cały czas robię pata pata i tyle. Dajcie mi coś do roboty. Czas na moją moc. Kłoda super cedru. Fajna broń. Jak i zarówno okazja do ekspienia. I to jest. Oraj! Jak? Dobrze. Koń mnie ochronił sam, przyjmując obrażenia. Skończymy tą walkę. I to będzie na tyle. To będzie rozpoczęcie serii. Jeśli chcecie również takie poboczne, jak radzę sobie racorem, a nie gościem, którego nazwę Pagani, to piszcie, jeśli wam się takie coś podoba. No rusz się, no! Taki dobry gość, a tak mało robi. Aktywujemy tryb bohatera, żeby coś porobić. Oczywiście przed końcem misji aktywuję tryb bohatera dla popisu.
Ostatnia okazja. I se poszedł. Dobra robota. Nie, dziękuję. <laughs> Mała przerwa po misji. Bardzo dobry sok, polecam. Ale wróćmy do sedna, czyli do skarbów. Machinator, garbacz, sztylet i tyle. No, mi się kiedyś zdarzyło, że nie w srebrnej, tylko w żelaznej skrzyni trafiła mi się unikalna broń. A jak widzicie, ja mam level up. Fajna muzyczka. Ty, mogę używać nocy, ale fajnie. Ten gościu. Oczywiście ta kłoda super cedru, którą teraz mam, jest bronią unikalną. Wrócę do swojej chaty, pokażę wam moją armię i będziemy kończyć. A zrobimy to dosyć szybko. Ten kamień niech ma już tą swoją historię, no. A to jest Nęciłuska. Później się okaże, że to jest kobieta. A później się jeszcze okaże, że to jest księżniczka, która nas wcześniej żegnała. Ha, ale się wywaliła. Dobra. Nie pokażę już wam tego. Ale wrócimy do tego. A więc to by było na tyle. Piszcie, czy wam się podobało i czy chcecie więcej. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie oraz dawajcie mi może jakieś propozycje. O, bez tego gościa, bo to jest taki lag, to jest moja armia. Dobra, no to by było na tyle. Nara, cześć.